Siemka, tak jak obiecałem, nagram wam filmik, jak robię swoje gofry. Najpierw rozgrzewam piekarnik 200 stopni. W międzyczasie już sobie nasypałem akurat 100 gram mąki pszennej. Można zmielić płatki owsiane, wyjdzie to samo. 50 gram białeczka, akurat smak pistacjowy. Do tego dwa jajka. Dodam sobie trochę cynamonu mielonego i trochę kakao naturalnego, tak do smaku. Wszystko to oczywiście zrobię na jedną papkę, zmiksuję wszystko. W międzyczasie będę robił sobie cały kubek herbaty. Mięta i melisa, tak jak zawsze. Dziennie takie 3 wypijam, to jest prawie 5 litrów. Dobra, to jedziemy. Jak widzicie, masa jest już zmiksowana. Dam do dosyć sporo wody, ponieważ akurat białko ma, akurat to białeczko no jest dosyć gęste, no i potrzebuję dość sporo wody, żeby ta masa była w miarę taka wodnista. Dałem też ciut, ciut proszku do pieczenia, tak żeby lepsze to wyszły. No i teraz czekam, aż piekarnik będzie nagrzany i wszystko wyleję właśnie na takie formy. Jeśli chcecie, no wiecie, gdzie można kupić je, to piszcie do mnie. Akurat bardzo, bardzo fajne gofry wychodzą z takich foremek. Więc to jest ciekawa alternatywa dla zwykłych płatków owsianych z rana. Widzicie? Ładnie rozpływa się.
O, z takiego miksu. Ze 100 gram mąki, 50 gram białka wyjdą około, no, 4 gofry, 4 pełne gofry, no. No, to zobaczycie później, jak mi wyszły. Widzicie. Jeszcze tyle zostało, to doleję i będzie git. Dobra. Tu już mamy wszystko rozlane. Piekarnik dosyć, no, nagrzany. No i teraz wkładamy, no tak na około 15 minut. No i trzeba sprawdzać. Akurat te foremki mają to do siebie, że jak będą gotowe, to po prostu te gofry wyjdą z tych foremek. No. <clears throat> Oczywiście możecie dodać, nie wiem, inny smak białka. Możecie zrobić bez białka, dodać samą czekoladę, ten, czy na przykład słodzik, z słodzikiem, żeby to było w miarę smakowało. Moje gofry są już gotowe. Nie minęło nawet 5 minut. Już wyszły zajebiste, widzicie. Wychodzą po prostu same z foremek. Muszę tylko trochę ostygnąć i będą gotowe do jedzenia. Tu już też ma herbatka. No to życzę Wam smacznego. Ja idę wcinać.